A to już lista startowa tej teoretycznie szybszej serii na dystansie czterysta metrów przez płotki. Przypomnijmy, pierwszy bieg wygrany przez Robina Bilińskiego w czasie pięćdziesiąt dwa trzydzieści siedem. W tej serii natomiast siedmiu zawodników na czele z broniącym tytułu Sebastianem Urbaniakiem, który już wczoraj na płaskie czterysta metrów otarł się o medal, zajął jednak czwartą pozycję reprezentant L K S Wektry Włocławek, wicemistrz Polski seniorów z tego roku na dystansie czterystu metrów przez płotki, no i półfinalista Mistrzostw Europy Młodzieżowych z Tallina. Oprócz niego w tym biegu też bardzo ciekawi zawodnicy. Na torze ósmym Piotr Kidoń, A Z S A W F Kraków, tegoroczna życiówka pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt szósty czas w tym roku w Polsce. Tor siódmy Maciej Kopeć, Wawel Kraków pięćdziesiąt dwa trzydzieści. To z kolei czas numer pięć. Tor szósty właśnie Sebastian Urbaniak, czterdzieści dziewięć sześćdziesiąt osiem jego życiówka z La Chaux-de-Fonds w Szwajcarii, szósty czas w Europie w tym roku. Tor piąty Krzysztof Hołub, A Z S U M C S Lublin pięćdziesiąt dwanaście, też bardzo szybko w tym roku, niedawno w Grand Prix w Nowym Mieście nad Metują, wicemistrz z przed roku. Tor czwarty Jakub Sobura-Durma, zawodnik, który w tym sezonie biegał pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć, czwarty w tym roku na Mistrzostwach Polski Seniorów. Trzeci tor Oskar Gołębiowski, A Z S U M C S Lublin, Sobura Durma to oczywiście K K L Kielce, no i tor drugi Maciej Jończyk, R K S Łódź, pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt sześć tegoroczny rekord życiowy. Gołębiowski, bo tego jeszcze nie powiedziałem, pięćdziesiąt dwa dwadzieścia trzy, czwarty czas w tym roku w Polsce, a więc też na pewno mu się warto przyjrzeć. Trzeci, czwarty, piąty, szósty tor tak naprawdę te najważniejsze, ze szczególnym uwzględnieniem szóstego, gdzie biegnie Sebastian Urbaniak. Urbaniakowi w tym roku niewiele zabrakło, żeby wypełnić minimum kwalifikacyjne na seniorskie Mistrzostwa Europy w Monachium, bo to wynosiło czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt, niecałe dwie dziesiąte wolniej biegający zawodnik z Włocławka. Na czele rywalizacji wydaje się być właśnie on, ale mocno też Krzysztof Hołub, zawodnik A Z S U M C S Lublin, zwłaszcza ten początek bardzo mocny, to przebiegnięcie przeciwległej prostej w jego wykonaniu, ale już przy wejściu w łuk wyraźnie z przodu Urbaniak. Jak sobie radzi Gołębiowski, jak sobie radzi Sobura Durma. Tutaj kłopoty delikatne Jakuba Sobura Durmy. Potknął się na płotku, no a tu widzimy Urbaniaka, który już ma przewagę nad resztą stawki i tego nie odda. Będzie najlepszy. Jaki będzie czas? czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt sześć, a więc otarł się o ten swój rekord życiowy tegoroczny wicemistrz Polski seniorów i mistrz Polski młodzieżowców po raz drugi z rzędu Sebastian Urbaniak, reprezentant Wektry Włocławek, czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt cztery oficjalny czas. W zeszłym sezonie zdobywając złoto było pięćdziesiąt dwadzieścia dziewięć, bieg biegowi nierówny, ale jednak pół roku, pół sekundy przez rok, no to jest spora progresja. pięćdziesiąt osiemdziesiąt jeden Hołuba, drugie miejsce, trzeci mimo tych kłopotów na przedostatnim i ostatnim płotku Sobura Durma pięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt osiem, a więc potwierdziła się kolejność z tegorocznych tabel trzech najszybszych na trzech czołowych lokatach podczas rywalizacji na poznańskim Golęcinie.